Cześć, jestem Tomek, a to jest hamak Sea to Summit Pro Hammock Single. W czasie wędrówki czasem chcielibyśmy trochę odpocząć. Zatrzymać się, zdjąć plecak i buty, przeczekać upał, popodziwiać widoki albo po prostu się zdrzemnąć. Rozbijanie w każdej takiej sytuacji namiotu to oczywiście przerost formy nad treścią, zresztą nie zawsze da się to zrobić. Rozkładanie się nawet na karimacie czy na materacu wprost na ziemi nie jest specjalnie komfortowe. I wtedy wchodzi cały na biało hamak. Chciałoby się powiedzieć, takie małe coś, a daje tyle radości. Znam sporo ludzi, którzy zamiast namiotu noszą ze sobą właśnie hamak. Oczywiście, żeby spędzić przyjemną noc w hamaku, przydałby się tarp, może moskitiera, może underquilt, czyli izolacja, którą wiesza się pod hamakiem. To bujanie się w czymś takim jest po prostu odprężające. Zaletą tego hamaka, poza oczywiście jak widać mikroskopijnym rozmiarem, waży tylko 560 gramów, jest to, że po pierwsze mamy wszystko, czego trzeba do rozwieszenia go. Wiele hamaków jest wyposażonych w linki. Ten zawiesza się od razu na taśmach, które nie uszkadzają kory. Po drugie, opakowanie jest częścią hamaka, więc nie ma nic, co można by zgubić. Rozwiesza się go banalnie łatwo. Gwarantuję, że nawet za pierwszym razem nie zajmie Wam to więcej niż 2 minuty. Nie jestem mistrzem świata w rozwieszaniu hamaka, więc to będzie dosyć miarodajny test. Zobaczmy, ile mi to zajmie. Niespełna minuta i można się bujać. Banalnie proste jest nie tylko zawieszenie tego hamaka, ale też regulacja. Trzeba mieć naprawdę sporo wprawy, żeby od razu powiesić go na dobrej wysokości i w dobrej odległości od obu drzew. Mnie to chyba nigdy się za pierwszym razem nie zdarzyło, ale ten system złożony ze stalowych sprzączek i taśmy nie mógł być chyba prostszy. Uszyty jest z bardzo wytrzymałego nylonu ripstop i ten mały, jednoosobowy hamak wytrzymuje nawet 180 kg obciążenia, więc chociaż we dwójkę leżeć się w nim wygodnie raczej nie da, to dwie osoby spokojnie mogą w nim usiąść i podziwiać widoki. Dla tych, którzy chcieliby w takim hamaku spędzić noc, Sea to Summit ma nieprzemakalnego tarpa i moskitierę. Nie produkują co prawda underquiltów, ale jako izolacji pod śpiwór można użyć na przykład dmuchanego materaca. Może to nawet będzie jeszcze bardziej wygodne. Ta tkanina ma jeszcze taką zaletę, że jest bardzo dobrze oddychająca i nie nasiąka wodą. Jeśli zdarzy się więc, że taki hamak będzie wisiał na deszczu, to i tak błyskawicznie wyschnie. Hamak fajnie jest mieć nie tylko na wakacjach czy na jakimś wyjeździe. Jest na tyle mały i lekki, że zawsze można go ze sobą zabrać, rozwiesić gdzieś na chwilę, choćby w parku, i sami wtedy doświadczycie tego, że nawet chwila bujania poprawia humor.